Dobra, let's go, lecimy.
O Jezu.
Mamy tutaj misję. Mamy misję rozkład alfa, czyli rozwierć zabezpieczony safe w obszarze wody w napromieniowanym obszarze, czyli tutaj. Lecimy, o tu jest samochód, o czekaj, jest stacja idealnie. Ja mam gołą postać. Sobie kupię szybko. Robimy to, rozwiercamy safe, potem mamy jeszcze wziąć ten gaz tam, stamtąd, z tego safe'u i się eksfiltrować, tyle. Dobra, mam wszystko poza self-resem, bo nie było. I let's go. Bierę auto.
A bie- bieremy i lecimy.
Tu jest łódź, można byłoby rozwalić, a nie, nie ma, nie ma sensu. Zobaczmy, ile jest łodzi na przykładzie. Będzie jeszcze inna misja z, z łodziami. Raz. Nie wiem, czy amfibie się liczą. Chyba nie.
Amfibie chyba nie.
Chodzi o, o pojazdy tutaj e, wodne, tak, wodne. To nie jest wodny zbytnio. Raz, dwa, trzy. Trzy łodzie tylko są na krzyż. No widzę trzy łodzie, nie no cztery, pięć. Pięć łodzi widzę. Okej. Piromana dodali, let's go. W poprzednim sezonie już chyba. Wiemy tutaj stary, ja nie mam maski. <laughs> Więc tego zbytnio ci nie, nie zrobię. Będę zginę jak frajer.
No chyba.
Chodź, dolutujemy jakieś domy czy coś. Masz jakieś maski? Bo ja nie.
Dobra, jest. Mam safe.
Dobra, idę. Ja muszę się zregenerować. Jestem na strzała. Ja sobie że tu jeszcze boty są.
O Jezus Maria.
No, weź to zrób. O, maska. Kolejna maska. Kurde, ile masek. Tutaj jest safe. Ile to trwa? O nie, to, to będzie ten długi. Czemu te save tak, tak się długo robi? Pewnie przez tą misję, co, co, co dodali, nie? Teraz się one będą robiły pięć minut. Bo normalnie save szybko idzie. Ja nie wiem, jak my to wojsko tyle przetrwamy, jak my nie mamy blokerów. No okej, możemy robić tak, że wyrzucamy maskę. A ja pierdolę, ile botów.
Powalili.
Ja będę wyrzucał maskę i tylko nakładał, żeby się zregenerować. Chyba że oni mają więcej. Dobra, mają więcej masek. Masakra, nie, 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 to trzeba te maski wyrzucać. Wyrzucać, tracić bardzo dużo życia i tylko zregenerować się. Dosłownie. Problem jest taki, że nie będziemy mogli się regenerować, jak boty będą do nas nawalały. Ogólnie nie da się schować maski, tylko trzeba ją wojsko, wojsko wyrzucić na ziemię. I przytrzymać strzałkę w dół i wtedy ją chowasz do plecaka.
Już
Masz self-reza, jak coś się też nie. Czołgaj się do mnie.
Akurat za miejscem, tak?
Bo nakładam maskę, żeby się zregenerować. Chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź, bo ja cię tam nie podniosę. Dobra, i wrzucam maskę. Dalej.
Nie wiem, czy dam radę.
Musisz.
Dobra, dam radę.
Wstajemy, żołnierzu!
Dobra, ja wyrzucam, żeby tracić życie dalej. Masakra, tak trzeba zrobić, moi drodzy, jak ktoś tutaj... Albo blokery, jak ogarniecie blokery, to wtedy jest easy. Bo możecie po prostu tutaj jeden bloker równa się sto dwadzieścia sekund wytrzymałości w gazie, a raczej odporności. Tak? A po prostu tak jak ja zdejmujecie, tracicie życie, tak? Tylko wiadomo, w boty nie mogą was strzelać, bo wtedy szybko zginiecie, tak? I nie możecie się regenerować. Nakładamy maskę tutaj, o proszę bardzo, żeby się zregenerować.
Amunicja do R K M-u!
Mhm, dobra, to mi się zniszczyła, spoko, mam kolejną. Ja mam stary już bardzo mało maski, bo tylko pięćdziesiąt, ja nie wiem, czy damy radę. Idę poszukać kolejnych.
Ja właśnie rozwiercam safe, będąc poza strefą.
Aha, no to za, widzicie? Jak macie easy strefę, to można zrobić to tak. Oh, fuck.
Trafili mnie!
Tu można stać. Że ja jestem w strefie dalej. Może rozwiercać dlatego, że ja tu jestem, nie? Wiesz. No moja maska zaraz pęknie, nie? I... Serio, oni żadnej maski nie mieli, to jak oni tutaj weszli? Ale głupota.
Trafili mnie!
Muszę nałożyć maskę, żeby się zaraz regenerować. Ostatnie dwadzieścia procent. Więc max dwa razy będę mógł się zregenerować. A, zero, już mi dwa zaraz pierdyknie. Masakra, nie mam maski. Ci nie mieli, nie?
Nie, nie mieli.
O, trochę głupia misja. W sensie...
No to chodź, stań sobie tutaj, gdzie jestem.
Mhm. Idę?
I nadal będziesz rozwiercał ten safe.
No nie, ja nie rozwiercam. Ja nie. A ty?
Ja rozwiercam.
A jest, no już prawie. Dopiero jak przy... Może teraz jak przyjdę?
Trafili mnie!
No, teraz mam. Musiałem zebrać, bo mi znikło, bo odbiegłem daleko. Tam o.
Mam tu coś cennego.
No idzie. Pewnie każda strefa ma safe swój.
Bo masz o, otworzyć ten safe na obszarze, ale nie ma, że musi, ty musisz być.
Pan na to. Pan na to wojsko, pomocy.
Zabrać pojemnik i się eksfiltrować z nim.
Tak, no i tyle. Ten ta misja się wydaje prosta, nie? Na tier pięć, nie? Czyli najtrudniejsza misja w grze. Tier cztery trzy była trudniejsza. jeden dwa trucizna, trzy cztery bardzo trudne i to takie średnie. Na razie. Zamknij tam ryj. Nie zbliżajcie się do pojazdu. Ja cię dziś rozwalę, zobaczysz ty. Typy idą.
Dobra, zobaczmy. Ła.
Daj, daj mi wziąć, daj, daj mi pokazać, co to jest. Nie bierz, nie bierz, nie bierz.
A jest, faktycznie.
No halo, halo. A jest. O, to jest normalny taki jak z tego. Jak z... Oh shit, um, zginę. A.
Trafili mnie!
Ciekłem. Mam. To jest taki jak z Almazra, nie? Tu masz dokumenty, ci wziąłem.
Mam tu coś cennego.
No pacho, zobaczyć. No jak Almazra.
Mam tu coś cennego.
Kurwa, termit. No zobaczyć.
Termit!
Pa. Jak Almazra.
A, no. Z tego z, z wydarzenia.
Dobra, jak film. Mhm. Znaczy to też jest zaraz w D M Z. Możesz takich osiem zdobyć w Zaja, nie? Pod ziemią. No bo zobaczyć, czy to jest self-res i znikamy. Na stadion, nie? A, ty pobiegłeś tamtą, spoko.
A, no.
Dobra, mam self-reza. Uncle. Uncle Pie umarł.
Drugi jest
Może te boty, masakra jakaś. Proszę, niech tu by doszedł do kompanii. Nie ma.
Ała.
Dobrze, że exfil udała. Opłacało się upgrade'ować. Ja nie rzucę, co on powiedział? Ja nie rzucę? Nie wiem. Nie.
Leci granat ogłuszający!
Dobra, jest.
Ale spoko, ten ma dobry zasięg, ten shotgun. Nie najgorszy. W sensie jest te dodatki, mam na myśli. Dobra, mamy gaz, kanister z napełniowanym gazem. Kanister używany koni w celu przetestowania na nowego rosyjskiego gazu pod kątem zdolności do zatrucia krwio-, krwiobiegu promieniowania. O kurwa. Jak Reznow, nie? W Black Opsie jeden. Krawczenko. Steiner. Dragowicz. All must die.
Gaz krwiobiegu. Rozkład alfa zaliczono. Uhu.
Proszę bardzo.
Trzy misje.
Prościzna.
Z sześciu. No z siedmiu, bo na górę. Dead to boss, mal, anyone friend saving my ass. <laughs> Saving my ass.
Trudno.
Dobra, misja ukończona, let's go. Boom. Done.